Skrzat w czerwonym kapeluszu na placu zabaw w Zagnańsku od razu przyciągnął uwagę mieszkańców gminy. Nie jest to kolejna atrakcja do zabawy, ale prawdziwe poidełko z kielecką zdrową wodą. Forma nawiązuje do miejsca, w którym usytuowano zdrój, a które zostało wybrane nieprzypadkowo.
Tak się szczęśliwie złożyło, że władze gminy Zagnańsk wybudowały bardzo ładny plac zabaw, ale i też rekreacji, wypoczynku, gdzie rodziny z dziećmi tam przyjeżdżają, korzystają z tego. I było idealne miejsce na to, żeby tego Bartusia postawić. To jest miłe, kolorowe, życzliwe. Dzieciaki na pewno będą, będą tam chętnie przebywać i korzystać. A przy tym wystarczy przycisnąć i leje się woda z ładnego kraniku do ładnej miseczki.
Sama idea poidełka powstawała kilka miesięcy.
To jest pierwszy taki, taki zdrój, który został ustawiony w Zagnańsku, ale mam zamiar podobne, w tym hydranty, ustawić w mieście Kielce. Oczywiście uczynię to w uzgodnieniu z władzami miejskimi, bo trzeba pewien charakter zachować, dlatego że one są barwne, miłe, bardzo tak pozytywnie oddziaływujące na, na, na każdego chyba człowieka. Do tego na tych zdrojach akurat, bo tutaj w Zagnańsku tego nie było, będziemy również zawierali napis pij wodę z kranu, bo zdrowa. Bo tak jest naprawdę.
Podobnie jak lokalizacja, nieprzypadkowe było również imię. Poidełko nazwano Bartek, by kojarzyło się z gminą Zagnańsk. Planowane są kolejne, między innymi w Kielcach. Jak mogłoby się nazywać?
Mógłby się na przykład Wojtuś nazywać, prawda, ale no Państwo możecie, możecie do nas zgłaszać jakieś inne propozycje, bo rozważymy poważnie, ale raczej w kierunku takiego ciepłego, ciepłego nazewnictwa, żeby pozytywnie, pozytywne skojarzenia budził, pozytywne emocje, bo chcemy, chcemy, żeby tak postrzegano naszą firmę.
Wodociągi kieleckie koszty utrzymania poidełka wzięły na siebie. Woda płynie prosto z ujęcia w Zagnańsku.